Halo, halo, dzwonią, dzwonią, odbieram. Witajcie na kruczym kanale. Eli z tej strony przywitała się. No cóż, e, mamy tutaj laseczkę, która ma coś do zaoferowania. To jest Eli, ona studiuje sobie tam e, odnośnie tych anomalii, które się pojawiły w okolicy i ona nas prosi o jakieś takie dodatkowe questy, prawda? E, no, tak się nie przedstawiłem kanał, ale nie powiedziałem, że gramy w Dave the Diver, ale ten, kto tu trafił, drugi odcinek, odsyłam do pierwszego, myk, myk, klikaj tam gdzieś po prawej stronie na, na YouTubie i sobie obejrzyj, nie? A wracając, Eli nam daje jakieś questy, żebyśmy jej pomogli w jej badaniach naukowych. No i ona chce, żebym jej dał dwie sztuki, wtedy dostaniemy nagrodę. Nagrodę. Mm. No ale dobrze, żeby nie być seksistowskim, każdy wie, o co chodzi, dostaniemy hajs, hajs i technologie, na których nam zależy. No i gra nas to uczy, że mamy pod Escape'em telefon komórkowy, tak zwany smartfon. I tutaj mamy jakiś album, kalkulator, minigry, które o dziwo już są dostępne, bo jesteśmy w wersji tej alfa, nie jesteśmy w tych playtestach, takich nudnych playtestach, których tam nie za wiele było widać, był tylko zarys gry, a tutaj jednak mamy też listę questów, zarobić sto golda i zebrać do niej jakieś tam dane, nie? Dobrze, <clears throat> to was tu nie będę przynudzał, z Kobrą też nie będziemy, z Kobrą Kajem nie będziemy gadali, który tam żłopie sobie browala. Mamy Harpoon Guna, mamy Melee Weapon Damage cztery, a czyli jednak wręcz zadajemy więcej obrażeń, to też warto wiedzieć. E, mamy drewno, mamy te e, muszelki i mamy jakieś fragmenty, które nie mam bladego pojęcia, do czego służą. Dowiemy się w grze. Natomiast jeśli tutaj już trafiłeś, do ciebie mówię, kolego, co właśnie się zastanawiasz, co ten gościu gada, mówię, zostaw komentarz, czy ten klimat gier ci się podoba. Ja osobiście lubię, dlatego też tak sami widzicie, takie pixelartowe gierki to ja chętnie ogrywam, nie? No i to się u mnie też pojawia, tylko potrzebuję właśnie waszego wsparcia tutaj, w tym zakresie, żeby komentować. Komentować, już nie mówię te lajki, to akurat albo like, albo dislike, ja się ze wszystkiego cieszę. Przynajmniej wiem, że wam się nie podoba, chociaż pisaliście ostatnio w ankiecie, większość z was odpowiedziała, że powinienem usprawnić aspekty audiowizualne gameplayów. Jeżeli ktoś z was jest mi w stanie wyjaśnić, o co konkretnie chodzi, bo człowiek nagrywa w sześćdziesięciu F P S-ach, audiowizualnie no jest Full H D, prawda? Jest dźwiękowo, taki jest mój głos, no co ja wam poradzę, no jest przepity i przepalony i to trzeba z tym żyć, deal with it, jak to mawiają. No i mamy tutaj ten młotek, którego nie chcę. A mnie tu diabło, dziadostwo.
Dziadostwo mnie trzy razy dziabło. Niedobre dziadostwo. Szlag by to. Tutaj mamy jakiś copper ore. Tutaj mamy sea urchin. To jest to do questa. Mamy jedną sztukę. Na dole jest jeszcze ten sea urchin. Agar tak zwany. To to musimy zebrać. Nie wiem, czy więcej sztuk mi się przyda, no ale weźmiemy. Może, może akurat z agaru da się wykorzystać właśnie do jakichś posiłków. Jeżeli się da, no to wtedy to wykorzystamy, prawda? Jeżeli nie, to może sprzedamy. Szczerze nie wiem, czy jest to jakiś handel, nie? Jest na przykład bardzo agresywna rybka, która chce nas zjeść. Ja bym bardzo chciał ją złapać, natomiast widzę, że ona jest bardzo, bardzo agresywna, nas nie lubi. I coś czuję, że jej nie ubijemy dzisiaj. Ajajaj, gryzie! Help! Help me, my friend! Dobra, olejmy ją na razie, olejmy ją. Może jakiś lepszy tutaj towar znajdę. Na przykład pierwszy raz widzę Underwater Scooter. Co to jest? Podwodny skuter, jak w Subnautice. Dobra, spróbujemy z nią zawalczyć. Ej, udało mi się w końcu. Titan Tigerfish pięć. Tu mamy możliwość ucieczki. Ja bym wolał jednak nie uciekać na razie. Tylko wolałbym spróbować znaleźć y, oxygen tank. Zobaczmy, czy tutaj gdzieś na górze nie ma oxygen tanku, żeby mógł się podładować. Ewentualnie. <clears throat> Niestety nie widzę. Podejmę te ryzyko i po prostu przepłynę troszkę głębiej. Najwyżej się utopimy. Chyba będzie topionko. Będzie topionko, jak nic. Mówię wam, utopimy się. Chciałem oksygen, tlenu troszkę nazbierać. Jak zwykle Raven dał ciała. Nie udało się, nie wypłyniemy o czasie, nie ma szans. Może jakbym jeszcze tutaj zesprintował, to by dało radę. Trzy, dwa, jeden. Jest na styk. Na styk, panowie i panie, na styk. Niech mi ktoś napisze, w której sekundzie zacząłem wypływać, żebym wiedział, ile mam czasu na wypłynięcie. Eli dzwoni. Dobra. Dam ci nagrodę, przyniosłeś wszystkie rzeczy. Dodaj mnie do numeru i dostaliśmy siedemdziesiąt hajsu, pięć oliwy z oliwek i sos sojowy dostaliśmy dla naszej tutaj... Mm, zebrali sto golda, zajebiście. Teraz możemy wracać. Pytanie, czy chcemy wracać? Titan Tigerfish. No niestety nie zebraliśmy żadnych takich pomniejszych rybek, nie? Ledwie co zebrałem tego Red Lion Fisha i Titan Tiger Fisha tak naprawdę. I, i tyle, nie? Bancho approved.
Powinniśmy zejść troszkę głębiej, niestety jest potrzebny nam lepszy rodzaj broni, dlatego dzwoni do nas kierownik tutaj produkcji D A F. No, oczywiście on miał tutaj numer od Kobry, nie? No i oni się dogadują, że, że może nam załatwić po prostu lepszej jakości sprzęcik, nie? To taki typowy nerdzik. Jeszcze na takim automobilu, papamobile. Tylko jest potrzebna lina, kawałki y, żelaza, generalnie jakieś tam, wiecie, rzeczy, które trzeba zlutować. No i pytanie teraz, czy my jesteśmy w stanie jeszcze zdajwować, bo jest afternoon, czyli popołudnie, podwieczór, więc yy, myślę, że możemy zejść, nie? Część towaru chyba wsadziliśmy tu do skrzynki, tak mi się wydaje, więc czemu by nie zejść jeszcze raz, ponurkować? Zejdźmy sobie, a wy wczuwajcie się w te klimaty, bo klimaty są boskie. Gra jest wykonana bardzo dobrze, kolorystycznie poprawnie, muzycznie świetnie, opisowo również też nie ma się do czego doczepić. No robią chłopaki robotę, nie? Jak na Azjatów przystało, wiadomo. Dobrze, schodzimy głębiej, tym razem wolałbym zebrać troszkę więcej rybek. Brakuje mi troszkę innego kursora tutaj, ale to myślę, że też napiszę do twórców, że jest to taki aspekt powiedzmy bardziej mm, wizualny, natomiast y, rani mnie to, bo zawsze mam wrażenie, że zminimalizowałem grę i, i panikuję, nie? Panikuję, bo myślę, Jezu, znowu nacisnąłem ten Alt-Tab przez przypadek. Dobra, tutaj mamy te rybki. Tu jest lina. Element questa. Jezus, ślepota ze mnie. A tu już mamy oxygen tank. Na przykład, nie? Dobra, tu muszę pod kątem odpowiednim, więc weźmiemy sobie tą. Tu zaraz podleci druga niebieska rybka. Ona troszkę więcej hajsu generuje, no bo trzeba się napocić, żeby ją zebrać. Ale uciekła. Dobrze, jak przypłynie, to ją złapiemy. Trzeba pamiętać, że od lewej z góry do nas przypływa. A ja tymczasem sobie zejdę, no może z tym nie będę walczył tym razem, bo nie znaleźliśmy lepszej jakości tutaj broni, ale mamy natomiast żelazo, co mi pozwoli na uzyskanie jakiegoś tam harpuna, nie? Tutaj coś leży. To się mogę dziabnąć? Krewetki? Krewetek nie można. Tutaj mamy coś. O, większy damage. Cheap Japanese Sword. Szkoda, że to nie zostaje. Ale przetestujmy sobie. Jednym kłapnięciem po prostu rybka padła. Jednym ciachnięciem. To idealnie. Kończy nam się tlen. Więc ja skorzystam z okazji i popłyniemy sobie do Oxygen Tanka, który się tu znajdował gdzieś po lewej.
I popływamy sobie tutaj troszkę dłużej, bo no ja chcę zebrać jak najwięcej rzeczy przy jak najmniejszej ilości runów, tak? Czyli tych, tych wypłynięć. Doładowaliśmy się powiedzmy na maksa. Ten banana jest tu był dobry. Akurat w moją stronę popłynął, to go mogę z kosy dziabnąć. Jak prawdziwy gracz player C S A. Tu mamy jeszcze oxygen tank, świetnie, czyli mamy dużo czasu. Do góry był, kto nie widział, ten ślepy. Tutaj mamy jeszcze fragmenty. Nie wiem, nie wiem po co to zbieram, nie? Na razie jestem, wiecie, na tym etapie takim, że człowiek się zastanawia, o co chodzi. Mamy tutaj e, tlen, oxygen capsule, więc możemy sobie użyć pięćdziesiąt sztuk, więc świetnie. Możemy nazbierać po prostu lutu ile się da. Drewna, nie drewna, to jest jakieś śmieszne drzewko, które daje nam jakieś kijamę, cokolwiek to jest. Tutaj mamy agresywne rybki. Agresywne rybki są... <gasps> Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Chyba mamy za słabą broń. Nie, pięć oksygenu. Biją. Gdzie był ten tlen? trzy, dwa, jeden. Chyba umrę. Umrę jak nic. Tankuj pan tlen. Jezus, w ostatniej setnej ułamku sekundy mi się udało, ale stres. Jakiś stres niewyobrażalny. Nie wiem, co będę musiał... Będę musiał jakieś tabletki na uspokojenie wziąć. Dobrze, tu mamy jakiś inny rodzaj rybki. Ta jest ciekawa. To możemy zbierać, bo akurat jak mamy tą katanę, co bije dwa razy większy damage, to jest spoko. Zapomniałem, że mam oxygen tank, który może nas uratować w takiej sytuacji. No to jest ten rekin, nie? Rekina musimy uniknąć. Nie chcemy się z rekinem tutaj za bardzo spoufalać. Tutaj do góry coś jest. Tam leży jakiś, jakieś skarby, ja nie wiem co to jest. Silver bowl, czyli srebrny, Boże, srebrny półmisek. Dobra, tu już się robi bardzo niebezpiecznie, tym bardziej, że ten rekin tutaj cały czas pływa. Więc ja spróbuję sobie zebrać po prostu te mniejsze rybki i jeszcze tą agresywną, która tutaj sobie pływa. Weźmiesz mi ją? Wziął, ale już jest przeciążony na maksa, już chyba więcej nie damy rady nic podnieść. Zobaczmy sobie. Nie, on nam pokazuje, że no, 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 nie, nie, nie. Nie dasz rady, panie kierowniku. Więc będąc przeciążony, wezwiemy sobie escape poda.
New content, escape pod. Escape pody można używać, jeżeli jest bardzo krytycznie. No i też tak robię, nie? Bardzo długo się ładuje, więc to trzeba mieć na uwadze. No i tutaj wzywają nam escape poda i ja sobie wtedy kulturalnie mm, odciśnieniowuję się w kobo-, komorze hiperbarycznej. Przechodzimy do momentu, w którym no, mogą nas swobodnie wyjąć. Nie wiem, czy wtedy czas nie mija szybciej, nie? No. Udało ci się przynieść wszystkie rzeczy. No i mogę ci zrobić podwodną spluwę, która będzie mogła tam fajnie zrobić, nie? Fajnie szczelać. Tylko potrzebujemy czterdzieści dwa megabajty, żeby coś pobrać aplikację. No i pobraliśmy apkę i mamy tutaj damage piętnaście, zasięg pięć, osiem naboi w magazynku i jest potrzebny iron, czyli żelazo i lina, nie? No to dobra, to działaj, gościu.
そっと目を閉じて願うと夢で出会えるの。
Mm, te wstawki będą idealne. No ten kanał to idealny. Okej, podwodna broń. Czy ci się podoba, czy chcesz użyć? Oczywiście, że chcemy użyć. I gdzieś tam będziemy mogli znajdować pod wodą takie skrzyneczki, lootboxy. W każdym takim lootboxie będziemy mogli znaleźć blueprinty, czyli schematy broni i za sprawą tych schematów będziemy mogli się dalej po prostu najprościej w życiu rozwijać. No i tu jeżeli byśmy zebrali blueprinty, no to wtedy wchodzimy sobie w Dave's Weapon Shop, czyli aplikację odnośnie broni i ona nam pokaże, jakie tam rzeczy są potrzebne, czy żelazo, czy jakieś skrawki metalu, czy jakieś tam, nie wiem, tu są gwiazdki pokazane, nie? Ja gwiazdkę akurat zebrałem jedną, ale mamy ten Silver Ball, który będę mógł sprzedać, tę kijamę, jakiś rodzaj glona i chyba tyle. Już jak jest wieczór, to jest zablokowane, nie możemy. Widzicie, jest kłódka. Jeszcze nam macha, że, że nie można. Natomiast widać, jest kłódka, to znaczy, że będzie się dało. Być może znajdziemy jakiś taki nocny skafander albo coś w tym guście i, i gra nam pozwoli tam schodzić, więc opcji rozwojowych jest sporo i ja jestem zadowolony. Jeżeli komuś się tu podoba, dodajcie sobie do wishlisty. Poza tym twórcy gry rozdają klucze do tej gry, więc jeżeli jesteście bardzo mocno zainteresowani, to wejdźcie sobie na ich Discorda i tam też, jeżeli dodacie do wishlisty gierkę, to oni co jakiś czas um, dropują klucze, nie? <clears throat> Dobrze, musimy się zastanowić, co by tutaj powrzucać. Najlepiej coś kasiastego, nie? Usable menu. Jest jakiś nieznane menu, które można tutaj dodać. Będzie piętnaście hajsu.
Na przykład mam, widzicie, nie mam receptur na niektóre rzeczy. Możemy longfishe opchnąć. To ja longfisha bym opchnął, a ja to sprzedałem. Aha, pod czwórką sprzedałem te rzeczy. A to ze mnie jest gamoń. Po ile ja to sprzedałem? No i Jezus. Boże, Bozienko. Miejcie litość. Dobra, to trzeba tutaj menu zrobić. Co generuje najwięcej hajsu? To generuje ten Titan Tigerfish. Tego możemy z pięć tutaj zrobić. Następnie te clownfishe, a one po dwa akurat są. Te są te, co mnie gryzły. To trójeczkę wrzucimy, na maksa wrzucam, nie? Dziewiąteczkę, wszystko opchniemy, bo na razie nie ma takiego obłożenia wśród ludzi. I tu za ósemeczkę ornate, te ornacyjne, takie ładne, zdobione są dosyć cenne, nie? <clears throat> No i dobrze, menu mamy gotowe, gotowi. trzy, dwa, jeden, trzy, dwa, jeden. Lecimy sprintem i obsługujemy ekipę. Dawać ich tu, dawać. Grubasku, napoć się dla mnie, spoć się dla mnie, siłaczu. Kto wie z czego to, niech napisze komentarz. Dobrze, delikatnie tutaj z wyczuciem. Ja tu trzymam klawisz S. I, i co? Tutaj mogę podejść. Dorobiłem troszkę tego wasabi. Tam babeczka chce, daleko jest. Dla tych najdalej będę po prostu serwował. Mm, będę sprintował. Perfecto. Jest unos perfectos, thank you. Na razie sobie przejdę, bo nie płaczą. Bank. Tamten przygotowuje posiłek, więc się nie przejmujemy. W międzyczasie tutaj przejadę na sto procent. Bierzemy kolejny posiłek. Taki multitasking, nie? Ej, tutaj jeszcze coś jest. Co? Myszkę trzeba. Ja myszkę odłożyłem w ogóle. Dobra, to kolejny niebieski schodzi. W międzyczasie, jeżeli wejdziemy sobie w menu, to możemy tutaj dokładać rzeczy, nie? Jest teraz gra w tym momencie spauzowana, więc mogę odsapnąć, jeśli mam taką potrzebę. I tutaj widzimy, zostało na przykład te niebieskie zeszły, ale ornate'ów nikt nie chce wziąć, bo są chyba za drogie. To źle, więc dlatego ja nic nie dokładam więcej. Tym bardziej, że się czas kończy. Mam nadzieję, że te rybki się tu nie zmarnują teraz. Wasabi dorobione, dzień się kończy, hajs wpadł. Nie przyjrzałem się, ile tego hajsu. Bancho zamknięte. No i dobra, Red Lionfish najbardziej dzisiaj schodził. Dostaliśmy dziesięć hajsu, łącznie zebraliśmy osiemdziesiąt pięć, czyli więcej niż ostatnio. Top seller Red Tooth, czyli ta niebieska rybka. Bonus dostaliśmy pięć hajsu i tyle. Tu się kończy nasza historia.
No, ale jest czarny ekran, bo coś się gra tu chyba zbugowała. Nie, mamy trzeci dzień month dziesięć, czyli aktualny miesiąc. Czyli zobaczcie, jesteśmy w październiku, no. Jakiś doktor Bacon, doktor kurde Boczek. Wita się tu z Dave'em i to jest jakiś typek, archeolog, który szuka podwodnej cywilizacji ludzkiej, Sea People Civilization. No i on nam tutaj opowie, że byli sobie kiedyś tacy ładnie wyglądający ludzie, żyjąca legenda i oni sobie tak kulturalnie żyli i tam pływali z rybkami, i pływali z delfinkami, gdzieś tam były podwodne wodospady również. No i generalnie przyszedł jakiś syf i to wszystko się zniszczyło, nie? No i jest takie coś, że musimy znaleźć dowód na to, że oni faktycznie istnieli. Czy oni faktycznie istnieli, okaże się w grze, bo mówię, no tyle co przegrałem, to tak naprawdę już by się tu kończył gameplay, więc jesteśmy już o krok dalej. Więc jeżeli chcecie przejść do momentu, w którym już tam się coś nowego odkrywa, no to zachęcam tutaj oczywiście dać suba i przejść do trzeciego odcinka. iDiver, nowa aplikacja, o, to jest coś nowego. Aplikacja, która pozwala mi upgrade'ować sprzęt typu diving suit, czyli nasze ubranko, pozwala nam zejść wtedy dla przykładu z czterdziestu metrów na sześćdziesiąt, czyli już głębiej tam mogę wchodzić w dziurska. O dwa tank, czyli tlen, po prostu zasobnik na tlen do stu pięćdziesięciu barów pojemności. No i pewnie jakieś tam inne, nie? No to musimy wejść w aplikację i zobaczyć. Dobra, czyli tak, escape, szukamy iDiver, jestem tym, tym pływakiem. Możemy zwiększyć sobie inwentory na, na lepsze. Mamy hajsu sto czterdzieści, nie? Gra nam teraz jest tutorial, więc nam sugeruje, żeby wziąć po prostu diving suit i schodzić głębiej, więc upgrade'ujemy sobie nasz slim fit wdzianko. I jeżeli coś tam będzie spoko, no to tam wiadomo, mamy do gościa zagadać, nie? Dzwonić. Okej. <clears throat> Chapter one, pierwszy rozdział, w poszukiwaniu podwodnej cywilizacji ludzkiej, czy tam Sea People. Dobrze, tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Troszkę tam popływaliśmy, e, troszkę tam po, pozabijaliśmy rybki, nie? Poserwowaliśmy sushi, a w kolejnym zaczniemy po prostu grzebać głębiej na dnie oceanu. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się ciepło, cześć.